Trwający tydzień interdyscyplinarny środowiskowy plener pomiędzy ziemią a niebem dobiegł końca.
To już dziewiąte spotkanie plenerowe, interdyscyplinarnych plenerów, które wspólnie z galerią zawsze organizuje ktoś z terenu powiatu ostrowskiego. Ktoś, mówię o instytucjach, o naszych przyjaciołach, których, których udaje nam się pozyskać, z którymi udaje nam się zaprzyjaźnić. Tak jest i tym razem. To Stowarzyszenie Kultura dwadzieścia jeden, to Biblioteka Publiczna, Gminna Biblioteka Publiczna w Gorzycach Wielkich, bo tu właśnie jest baza, centrum dowodzenia, można powiedzieć, tego pleneru. No i my jako galeria organizacyjnie spinamy w całość dzięki uprzejmości, gościnności gospodarzy, czyli Biblioteki Stowarzyszenia, dzięki uprzejmości Funduszu Grantowego Dobrego Sąsiedztwa, które wspiera nas finansowo, pozwala ten plener zrealizować, zakupić materiały. Spotykamy się po raz dziewiąty w urokliwym, kolejnym urokliwym miejscu w Radziwiłłowie i w Gorzycach. Dawne dobra radziwiłłowskie, podziwiamy krajobrazy, podziwiamy miejsca, zabytki, architekturę, z tego co jeszcze pozostało oczywiście. Wzbudzamy też troszeczkę zainteresowania wśród mieszkańców, to zawsze tak się dzieje i też, i też o to chodzi.
dwudziestu pięciu uczestników tegorocznego pleneru inspirację czerpało z urokliwych okolic Gorzyc Wielkich oraz pobliskiego Radziwiłłowa. Skąd pani czerpie inspirację?
Z natury. Głównym moim tematem zresztą prac malarskich też jest natura.
A dlaczego akurat Radziwiłłów?
No bo objeżdżaliśmy już od lat połowę gminy Ostrów Wielkopolski i padło teraz tutaj na Radziwiłłów.
Znalazłam tutaj w Radziwiłłowie coś takiego szczególnego i, i to mnie po prostu zainspirowało.
No więc z natury, z pleneru. No i jak tak jak powiedziałem, no, trzeba mieć dużo weny, żeby samozaparcia, żeby malować.
Artyści wykorzystywali różnego rodzaju techniki malarskie i nie tylko. Kilka słów o pana technice?
W zasadzie tu nie mam tak, ja jestem akwarelistą. Akwarela, jak tu kolega przed chwilą powiedział, jest jedną z najtrudniejszych technik, dlatego że nie da się powtórzyć, bo jak się położy plamę już, to już na papierze, to już się tego nie, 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 nie można tego już tam przysłonić, przykryć. To jest jednym tchnieniem ma być robione. Tak jak powiedziałem, akwarelkę jak się maluje dłużej jak godzinę, to można ją porwać i wyrzucić do kosza.
Pierwsze szkic, prace od szkiców. Chociaż można, nie, niektórzy robią od razu, ale ja taki mam sposób jakby dochodzenia do, do, do końcowego efektu. Przechodzi ten szkic na obraz i wtedy w kolorze zaczynam wypełniać płaszczyznę.
Technika tutaj pracy jest to olej na płótnie, jest to moja ulubiona technika, taką się zazwyczaj posługuję. Jest to, jak tutaj jedna pani określiła, jest to jedna z takich szlachetnych technik malarskich.
Na tym plenerze jako jedyna zajmuje się pani rzeźbą. Proszę nam powiedzieć, co przedstawiają prace.
To, to bardzo trudne pytanie, bo one są w swojej formie abstrakcyjne, więc tutaj trudno doszukiwać się jakichś inspiracji miejscem, w którym się znajdujemy, bo zazwyczaj tak odbieramy Plener jako miejsce, którym się inspirujemy do, do naszych motywów, czy, czy malarskich, czy, czy rzeźbiarskich. W moim przypadku plener to miejsce, w którym mogę zrealizować swoje pewne zamysły, które gdzieś tam czekają w pracowni czy w szufladzie. Jest to miejsce pewnego wyciszenia sprzyjające skupieniu, więc tutaj w taki sposób traktuję plener.
Organizatorzy zapewnili nie tylko potrzebne do tworzenia dzieł materiały, ale także doskonałą organizację.
W plenerze jest bardzo sympatycznie. Nawet po, podejrzewam, że i stwierdzam nawet, że sympatyczniej niż na poprzednich, czyli progresja następuje. No tutaj dyrektor bardzo dba, interesuje się od nas, mam na myśli pana Dariusza Pryczaka. Pani dyrektor przedszkola też dba o nasze żołądeczki. Kuchnia jest wyśmienita, pogoda sprzyja, no i efekty będą zapewne zadowalające, a nawet bym powiedział bardzo ciekawe.
Na plenerze panuje bardzo przyjemna atmosfera, bardzo miła. Ja pierwszy raz biorę udział w plenerze i jestem bardzo zadowolona, tym bardziej, że można tutaj poznać wiele osobowości tutaj artystów ostrowskich, z którymi na co dzień nie ma się właściwie styczności.
Ideą pleneru jest to, żeby się spotkać raz w takim interesującym miejscu, wspólnie popracować, podpatrywać się wzajemnie, doskonalić swój warsztat, popracować także w plenerze, a nie tylko w pracowni, nie tylko na zlecenie, jak to często bywa, nie tylko zawodowo w sensie pracy w szkole, bo, bo sporo uczestników tych naszych plenerów to, to, to nauczyciele również plastyki. Tak, żeby się lepiej poznać, żeby wspólnie pobyć troszeczkę, posiedzieć wspólnie, tak jak dziś przy, przy ognisku, przy grillu, przy kiełbasce, przy piwie. To oczywiście też jest nie, nieodzowny, nieodłączny element tych spotkań. Oczywiście musi powstać jakiś owoc tego wspólnego spotkania, taki, taki, taki też jest. My przygotowujemy materiały, uczestnicy mają zadanie do wykonania w ciągu tego tygodnia, kiedy, kiedy wspólnie się spotykamy, pracujemy. Powinny powstać przynajmniej dwie prace. Często powstaje ich oczywiście więcej, które formują później wystawę poplenerową, też organizowaną, montowaną w miejscu, w którym, w którym w danym roku pracujemy. W tym roku będą to oczywiście Gorzyce i zapewne biblioteka. Każdy z autorów po jednej pracy pozostawia do dyspozycji naszych organizatorów. One stanowią taką kolekcję, która później zdobi nasze ściany, cieszy oko tych wszystkich, którzy uczestniczyli w przygotowaniach do tego pleneru.